Jeżeli chcemy poprawić funkcjonowanie śledziony i trzustki, możemy wykorzystywać punkty neurolimfatyczne i neuronaczyniowe. Dla śledziony trzustki punkt neurolimfatyczny z przodu znajduje się po lewej stronie, tylko po lewej, między siódmym i ósmym żebrem. Zwykle jest to punkt bardzo bolesny i właściwie wszyscy, którzy tego punktu poszukują, to na pewno go znajdą. Jeżeli chcemy popracować z punktami neurolimfatycznymi tylnymi, również bardzo łatwo je znaleźć, ponieważ znajdują się one na poziomie dolnego kąta łopatki, obustronnie po dwóch stronach kręgosłupa. I masujemy te punkty. Natomiast punkty neuronaczyniowe znajdują się, jak to wszystkie neuronaczyniowe, na głowie. Jak sobie pomacamy, znajdziemy, gdzie tu mamy górną krawędź ucha, to troszeczkę z tyłu, na tylnej krawędzi ucha. Punkty neuronaczyniowe trzymamy zwykle leciutko do pojawienia się pulsacji. Zwykle wystarczy pół minuty, minuta, czasami troszeczkę dłużej. Kolejnym elementem, o którym wspomnę, który możemy wykorzystać do poprawy przepływu energii przez meridian śledzionej trzustki, to jest pobudzenie przyczepów mięśniowych. Przyczep początkowy jest dosyć duży. Zaczyna się on od szóstego kręgu piersiowego, mniej więcej w połowie łopatki i idziemy sobie wzdłuż całego kręgosłupa aż do talerzy kości biodrowych i również na górnej krawędzi kości biodrowych. Robimy to oczywiście najpierw z jednej strony, potem z drugiej strony. Niewielką trudność możemy tutaj mieć z tego powodu, że mięsień jest bardzo duży, a przyczep jego końcowy znajduje się na przedniej części kości ramieniowej, czyli masaż przyczepów odbywa się równocześnie cały czas na całej powierzchni kręgosłupa z tyłu, z jednej i z drugiej strony. Czyli wykorzystanie punktów neurolimfatycznych, neuronaczyniowych, wykorzystanie pracy na przyczepach mięśniowych może znacznie wspomóc pracę trzustki, czyli na przykład może poprawić wydolność przyjmowania, trawienia węglowodanów, cukru. Może to również wesprzeć pracę śledziony, która jest głównie odpowiedzialna za pracę układu immunologicznego. Zapraszam na następny film, który będzie dotyczył meridianu serca.